Serdecznie zapraszam w najbliższy piątek, siedemnastego, siedemnastego kwietnia, w piątek.
Piątek, piątek.
Popołudnie spędzam w waszych stronach, tak?
W dwóch miejscach. W dwóch miejscach. Grupa Patriotyczna Boguś and Michał zapraszają kandydata tutaj na Dąbrowa Górnicza w godzinach kawiarnia Villa Moda w Dąbrowie Górniczej od piętnastej do siedemnastej uczta intelektualna pomiędzy kandydatem na prezydenta panem Grzegorzem Braunem a Pawłem Tanajno.
Dąbrowa Górnicza. Dąbrowa Górnicza gdzie? O piętnastej. A y, następnie o dziewiętnastej w Oku Miasta.
Następnie o osiemnastej, o osiemnastej.
O osiemnastej.
O osiemnastej, żeby mieć troszeczkę więcej.
Pomyłka. Wróć. O osiemnastej w Oku Miasta w Katowicach.
Dokładnie to samo, ale w troszeczkę innej konwencji. Już nie będzie tak poważnie, nie będzie tak śmiertelnie poważnie. Zapraszamy na spotkanie z panem Grzegorzem Braunem, panem Pawłem Tanajno, panem Konradem Danielem i panem Marcinem Rolą. Będziemy fetować przyszłe zwycięstwo, czyli elekcję przyszłego prezydenta Rzeczpospolitej.
W piątek siedemnastego o piętnastej w Dąbrowie Górniczej, o osiemnastej w Katowicach.
W Katowicach Oko Miasta.
Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.